Dzień dobry, <clears throat> witam. Jako że dostałem do testów od kapitana Piola laptopka, którego widzicie tutaj Państwo na, na ekranie. Jest to model Inspiron piętnaście bodaj R, jeżeli dobrze pamiętam. <clears throat> Laptopek ten e, jakoś, nie wiem, no nie śmiga tak jak powinien. Coś jest pokićkane tutaj z instalacją albo uszkodził się Windows. Spytałem się o pozwolenie, czy mogę e, posiać Linuxa. Dostałem takowe pozwolenie, no i wypadałoby sprawdzić, jak to ustrojstwo ruszy. Wrzucam pendrive'a w U S B port. Dobra. Teraz postaram mu się zrobić restart. Momencik. Uruchom ponownie. Jakim tu się klawiszem? F dwanaście powinno chyba, tak? Zaraz zobaczymy. <clears throat> Tak jak przypuszczałem, F dwanaście pozwala uruchomić bootowanie się z napędu podłączonego pod U S B lub C D K. Tylko co się stało? Klawiatura nie reaguje. Trzeba podpiąć chyba zewnętrzną. Momencik. Klawiatura zewnętrzna już podpięta. Spróbuję teraz wybrać Linuxa, który od, przypomina X P K. Moment, muszę to jakoś tą komórkę ustawić. Proszę bardzo, tutaj wszystko chodzi. O, i za daleko. Mamy nawet Free dziesiątkę X P. Dobra. Free dziesiątka i Free X P, znaczy się. Bierzemy Free X P standardowo i lecimy dalej. Live.
O, nacisk był na klawiaturkę, tą starą. Ok. Leci odpalenie. Nie będę Państwa katował całym filmem, tylko zrobię to tak na szybko i zobaczę, jak ten Dell będzie się sprawował pod FreeXP, czyli pod Linuxem Q cztery O S. Niech się pokaże tylko, gdzie on ma tutaj port sieci. Jeszcze momencik. OK. A P. Weźmy mu Polish. Zobaczymy, czy się dogada z kartą. Powinien. Chyba instaluje lang paczkę. Language pack i każe nam czekać. Please wait. Uruchamianie pulpitu. Lecimy dalej. Proszę bardzo, dźwięk bardzo pięknie pracuje. Weźmy install Q cztery O S. Dalej. No, panie, lecim, lecim na ten Szczecin. Tak, Warszawa, Europę. System niech będzie pur. Wyczyść dysk. Dalej. Standardowo. Sekundkę, ktoś się dobija. siedemdziesiąt pięć procent za nami. Czekamy dalej. Doszłem do końca. Uruchom ponownie teraz. Ukończono. Zamyka się tryb live'u i instala. Jeszcze momencik.
Pokazał się komunikat tutaj w tym miejscu, żeby wyjąć medium. Medium wyciągam, zamykam medium i daję Enter. I zobaczmy, co się stanie na naszym ekranie. Pięknie. I powiem Państwu ciekawostkę. Teraz na Linuxie ta maszyna jakby się mniej grzała. Gdy pracowała pod Windowsem, to chwila, moment i była ciepła. Teraz przeszedł instalację i jest tutaj po boku zimnawy, czyli jakby Linux mniej obciąża tą maszynę. Pokazał się pulpit, konfigurowanie systemu. Jakieś tu dajemy to jak było, nic nie zmieniam. <clears throat> Wykryto bezprzewodową kartę sieciową, usługa aktywna. Język polski, tak, zainstaluj potrzebne dodatki. Sekundeczkę, bo się tutaj dobijają do mnie. Gratulacje, instalator zakończył swoją pracę. I kolejny laptopik działa pod Linuxem. Tu, jak Państwo widzieliście, musiałem podpiąć klawiaturę zewnętrzną. Ta klawiatura oryginalna jest tutaj uszkodzona na numerycznej i tu chyba na strzałkach kierunku, więc czekam, jak przyjdzie. Podobno ma przyjść nowa klawiatura, mam ją podobno coś przełożyć. No i po przełożeniu zdać do kapitanatu. Super, chodzi. Dobra, to jest najważniejsze. Taki krótki teścik instalacyjny. Komputer, który dostałem od kapitana, za jego pozwoleniem zmieniłem system. Głos jest, obraz jest, gra gitara. Serdecznie pozdrawiam. Cześć.